Siema Stachu. Siema Stefan. Co tam u ciebie? Tak sobie, a u ciebie? Też tak sobie. Idziemy na miasto? Możemy iść, a idziemy po Czarka? Tak, to chodź w drogę. Wczoraj kupiłem nowy samolot w Polo Markecie. Buu. Czarek? Co ty odwalasz? Idziesz z nami na miasto? Dobra. To chodźmy. Czarek, w gówno wdepłeś. Nieprawda. To pokaż. O kurde, masz rację. Kurde, nogi mnie bolą, a was? No trochę. Chodzimy po samochód. Po co? Samochód sam do nas przyjedzie. Fajnie, wsiadamy i zapieprzamy do Mediamarktu, sklepu dla idiotów. Co kupujecie? Ja kupuję jabłka, a ty Stefan? Ja, pralkę. A ty Czarek? Ja kupuję gumy do pierogów, liście do podcierania się i biały kał. Kupiliście wszystko? Tak. To zapieprzamy do mojej chaty. Kto pierwszy w moim domu, to dostanie zielony kał. Stefan, ty wygrałeś, więc idę na klopa i zaraz ci przyniosę ten śmierdzący kał. Czarek, zostań na dworze i spróbuj się wbić przez okno do mojej chaty. Dobra, na hita przez to gówniane okno wejdę. Tak, to zobaczymy. Jak tam wejdziesz, to ja i Stefan damy ci po dwie dychy. Dobra, no to jedziem. A, a, a. Potwór. Oddawaj moje brylanty albo ci nogi z dupy powyrywam. Nie powiem ci, gdzie one są, bo jesteś głupi jak twoja stara, kiedy cię urodziła. Nie to nie, mam ci to do powiedzenia, buchacha zleję cię, pobiję cię, więc lepiej oddawaj hajs. Nigdy ci nie powiem, gdzie one są. Zostaw Czarka, ty pasztecie wieprzowy. No to dzida do bazy. Czarek, uratujemy cię. Stachu, co robimy? Niech pomyślę, wiem, idziemy po swoich. Siema powerzy. Jakiś pastet ukradł Czarka i mówił, że Czarek zwinął mu jakiś hajs, to pomożecie? Dla Czarka zrobimy wszystko, dobra, to jedziemy. Oddawać Czarka pasztety. Nie, niech nam odda hajs, to go wam oddamy. No to was zlejemy. Rozwalać bramę. Powerzy podjechali do bramy i nagle wielki wybuch. I wszystkich zabiło oprócz Stacha i Stefana. Co robimy, Stachu? Niech pomyślę, wiem, Czarek, nasraj na nich. Dobra. Sram. Jest, uciekają. Czarek, dzida, chodź tu do nas. Wsiadaj do fury. Jedziemy do chaty. Koniec.
Nie wiem jak ty. O, o, o.